To, moi drodzy, ciekawostka. Za mną jest taka bardziej nowoczesna część miasta. Tutaj, gdzie idę, jest taka starsza część miasta, ale zobaczcie tu. No, na pierwszy rzut oka blok. Ale jeżeli przyjrzycie się uważniej, Boże, jak pogodynka, nie w tą stronę, o w tą. Tu jest ulica, normalnie samochody. Czyli pod ulicą zrobiono budynek. I po dachu budynku jeżdżą samochody. Normalnie pociągnięta ulica. Czegoś takiego, powiem wam, jak dużo różnych rzeczy widziałem, czegoś takiego nie widziałem jeszcze. Ale spoko, zagospodarowali miejsce. Bardzo spoko. Na razie. Tutaj trochę inna część miasta. Ale powiem wam, że ogólnie tak fajnie to miasto wygląda, tak starówkowo. Sporo kamienic. Jest bardzo czysto, pomimo tego, że jest mało koszy. No, także tak. Drodzy, tak na szybko, widzicie? Tutaj jest statek drewniany. Tutaj są... Tutaj ktoś w ogóle torbę zostawił, ale jazda. Tutaj jakieś średniowieczne ruiny. Dlaczego to pokazuję i dlaczego tak, że tak powiem, i dlaczego w biegu? No, dlatego, że śpieszę się na autobusy i nie mam za dużo czasu. A to, co wam tutaj pokazywałem, w sensie tam za mną wcześniej, z jednej strony ten plac zabaw w postaci takiego żaglowca, ale zajebiście to wygląda. Z drugiej strony te średniowieczne ruiny. To wszystko mieści się w tak zwanych ogrodach luksemburskich. Wczoraj i wcześniej tutaj nie trafiłem. Dzisiaj idąc na autobus trafiłem, więc dlatego chciałem wam no chociaż tak na szybko cokolwiek pokazać z tego miejsca, bo jest mega fajne i wam polecam.
Bardzo, bardzo ładny park. Fajne ruiny. Miejsce, żeby z dziećmi nawet przyjechać się pobawić. Kurde, sam bym się na tym statku pobawił. Znaczy dobra, wy wiecie, że ja się na prawdziwym żaglowcu bawiłem, ale tutaj też całkiem spoko to wyglądało. No, także tak, polecam to miejsce, zdecydowanie. Dobry wieczór, moi drodzy. To przenieśliśmy się z Luksemburga, czyli tam Luksemburgu, jak zwał, tak zwał. I jesteśmy w Belgii, konkretnie w Brukseli. Jest wieczór, ale jak widzicie, no w miarę tam pooświetlany, więc stwierdziłem, że coś nagram. No, więc wy zobaczcie sobie, jak to miasto wygląda, a ja w dwóch słowach coś tam wam o tym opowiem. Także tak, przełączam kamerkę. Także tak, jesteśmy w samiutkim centrum. Lokalizację też mamy bardzo fajną. Jeśli mówimy o Belgii, czyli państwu federacyjnym, oczywiście Europa Zachodnia, w tak zwanych południowych Niderlandach, członek Unii Europejskiej, ale też i razem właśnie z Luksemburgiem, w zasadzie to założyciele Unii Europejskiej, ale to może o całej tej historii to wam jutro opowiem. Członek też oczywiście ONZ-u i NATO. Od południa z kim graniczy Belgia? No, graniczy od południa z Francją i z Liechtensteinem, przepraszam, z Luksemburgiem. No i od wschodu z Niemcami. A co jeszcze można powiedzieć tytułem wstępu na temat Belgii? Mają dostęp do fragmentu Morza Północnego od zachodu. No i są podzieleni na trzy strefy językowe: na francuską, niderlandzką i niemiecką. To tak w skrócie. Więcej wam jutro opowiem. Raz, że jestem zmęczony. Dwa, że mi się nie chce. Trzy, że idę pod górkę. A wy wiecie, że ja i chodzenie pod górę to tak średnio się lubimy. No, także tak. A, w ogóle, a propos Media Expert. Tak, skończyła się historia z Media Expert. Wysłali mi SMS-a i ba, nawet zadzwonili do mnie, jak byłem w Luksemburgu, że uznali moją reklamację, oddadzą mi pieniądze. Po 8 tygodniach. 8 tygodni. Już nie będę klął. Czeczen, co ty robisz? No, to... Aha, no dobra, trasę sprawdzę. No. Po 8... A, bez sensu. Po 8 tygodniach stwierdzili, że oddadzą mi hajs za gimbala. Także... Tak, wiem, no właśnie łapa mi drży. Także jest szansa, że Jakieś następne miejsca, kraje czy coś, to już będę mógł nagrywać znowu z gimbalem, tak jak na przykład na Białorusi to miało miejsce. No. A my idziemy teraz do katedry. Zobaczcie. O, tak to z daleka wygląda. Ale jak będę bliżej, to będzie widać lepiej. Także tak, moi drodzy, jak będę bliżej, to wam to lepiej pokażę. Na razie, cześć. To, moi drodzy, mamy katedrę w stylu gotyckim i schody. Dobra, to ja jak wejdę i odpocznę, to wam nagram w środek. Zobaczcie, jak to jest pięknie zrobione. Mega fajnie. O, Czeczen właśnie mówi, że przed chwilą zamknęli katedrę. Zamknęli, tak? Bez sensu. No dobra, to jutro przyjdziemy najwyżej. Dobra, no to Jezu, jak te reflektory. O właśnie, o te. Tak oślepiają, że masakra. Dobra, to idziemy, moi drodzy, dalej. Taka sytuacja.